Wydaje mi się, że najbardziej iskrzyło między panem i Szymonem Hołownią.
Pan marszałek pozwala sobie na puszczanie w obieg łajdackich insynuacji, kłamstw na mój temat.
Pan podszedł do niego w Republice i poprosił, żeby po debacie już, poprosił go pan, bo usłyszałem to, niech pan, panie marszałku, powie to jeszcze raz, tylko precyzyjnie, żeby mógł pana pozwać.
Powtarza. Tak, tak. Tak, no jest pewna dłuższa historia choroby. Pan marszałek uczestniczył w takim linczu medialnym na mojej osobie po tym, jak w miejscu mojej pracy w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej napadła mnie pewna pani. Znieważyła i naruszyła nietykalność moją osobistą poprzez wymierzenie kopniaka, oplucie, popchnięcie i takie tam rzeczy. Ale pan marszałek upiera się kłamać, że ja kogoś napadłem. Chodzi o moją niezgodę, mój sprzeciw wobec propagandy rasizmu. Sekta Chabad Lubawicz, jej z piekła rodem przekaz talmudyczny, goje jak zwierzęta są od tego, żeby służyć Żydom i temu podobne. I to mielibyśmy celebrować w polskim Sejmie, tak? Że są ludzie i nadludzie. W tych okolicznościach ja podejmuję działanie, napada mnie osobnik tak, no, płci damskiej i nie tylko marszałek nie wyciąga z tego konsekwencji, nie broni posła na Sejm napadniętego, ale uczestniczy w, powtarzam, linczu medialnym na mnie i przychodzi na kolejne debaty i mówi, że ja kogoś napadłem, więc obejrzyjcie sobie państwo, kto kogo napadł.
No dobrze. No.
Szkoda słów, bo pan marszałek Hołownia zjechał do bazy już, <laughs> zdaje się, prawda? Już ten cały projekt, tak jak został napompowany, tak ktoś przekuł balonik i w ogóle już nie ma o czym mówić.
Nastąpiła między wami niespodziewana mijanka.